Wśród większości polskich protestantów panuje takie zboczenie, by nie mieszać się do polityki. Motywują tym, że polityka jest brudna, a oni są rzekomo tacy czyści, albo że ich ojczyzna jest w niebie, no to coż tam będą się tu mieszać, żeby se ugotować obiad, czy na jutro tam <laughs> coś takiego. Oczywiście są to bzdury, te ich wymówki. Ja chciałem wam pokazać jedną księgę w Biblii, Księgę Nehemiasza, która jest księgą, można powiedzieć, na wskroś polityczną. Mówi o polityce, realizuje główną misję tej księgi, polityk. Cała, cała narracja dotyczy właśnie sprawy politycznej. No zobaczmy. Pierwsze otwarcie tej księgi to przychodzą Żydzi do podczaszego królewskiego, też Żyda, i opowiadają mu o stanie ojczyzny. Mówią tak. Ci, którzy pozostali, przeżyli, nie, przeżyli niewolę, znajdują się w tamtejszym okręgu w wielkiej biedzie i pohańbieniu. Wszak mur Jeruzalemu jest zawalony, a jego bramy spalone ogniem. To miasto nie może się bronić, bo nie ma granic, które byłyby ufortyfikowane. Lud więc jest w pohańbieniu, niewoli, w niewoli i biedzie. Kiedy Nehemiasz tam po różnych perypetiach przybywa do Jerozolimy, mówi tak do zebranych tam Żydów. Wy oglądacie niedolę, w jakiej się znajdujemy, że oto Jeruzalem jest spustoszone, jego bramy spalone ogniem. Nuże, odbudujmy mur Jeruzalemu, abyśmy już nie byli pohańbieni. Zobaczcie, tu nie ma odbudujmy świątynię. Tu nie ma odnówmy wiarę w naszym narodzie. Misją tej księgi jest odbudowa muru, czyli granic politycznych. Jeśli więc jesteś chrześcijaninem, mówisz, że słuchasz Boga Biblii, że jesteś posłuszny Biblii, to wydrzyj sobie i wyrzuć Księgę Nehemiasza. Inaczej nie możesz realizować posłuszeństwa Bogu.